Siemano, z tej strony ja, Sofia Lekahil i zmieniłam nazwę na moim kanale i oczywiście powróciłam na mój kanał. Zmieniłam nazwę dlatego, że po prostu nie lubiłam, wiecie, nazwę Xmas, bo było to święta, a ja nie chcę świąt. Słuchajcie, jak ja nagrywałam przed chwilą próbne odcinki, to wiecie co? To wtedy mówiłam <laughs> coś związane z świętami i naprawdę nie mogłam się wysłowić na odcinkach, a potem jak oglądam to, to patrzę, nie, ja źle zrobiłam to i tamto. No tak. Powracam dzisiaj na kanał, powracam <laughs> zawsze na kanał, ponieważ na razie nie będę mogła nagrywać trochę odcinków, ponieważ albo będę musiała coś innego zrobić, albo będę musiała po prostu, albo będę <laughs> musiała iść gdzieś na przykład i na przykład na wakacje na pewno coś będzie dużo odcinków. Na pewno zrobię jakąś serię, ale to jeszcze zobaczę. No i tyle chciałam wam dzisiaj powiedzieć. Jeszcze może zdążę jakiś jeszcze odcinek wrzucić, jeszcze, cały czas powtarzam. Dziękuję wam za obecność, jeżeli oczywiście ktoś to będzie oglądał. Dziękuję i cześć!